Miejscem zerowym funkcji liniowej g jest liczba minus 3. Dla argumentu 0 funkcja g przyjmuje wartość minus 3 drugie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Funkcja g jest określona wzorem i tu są cztery odpowiedzi. Nanieśmy te wielkości na poglądowy układ współrzędnych, czyli jeżeli to jest oś Y oraz oś X, tak mniej więcej, to tak, podają nam miejsce zerowe minus 3. No, weźmy sobie, że to jest minus 3. Oraz dla argumentu 0 funkcja g przyjmuje wartość minus 3 drugie. No, miejsce zerowe znajdowało się na osi x. Dla argumentu 0, tu jest argument 0 na osi x, funkcja przyjmuje wartość minus 3 drugie. Więc tak proporcjonalnie, no to mógłbym zaznaczyć w tym miejscu minus 3 drugie. I to są dwa punkty należące do wykresu tej funkcji g. Gdybym naszkicował przebieg funkcji liniowej przez te punkty, y równa się g od x, mogę zauważyć pewne własności tej funkcji. A mianowicie, po pierwsze, ta funkcja liniowa jest malejąca. Funkcja malejąca charakteryzuje się tym, że współczynnik a jest ujemny. Zobaczmy na odpowiedzi. W odpowiedzi A faktycznie współczynnik a jest ujemny, więc na razie go możemy przyjąć. Odpowiedzi B tak samo. Odpowiedzi C współczynnik a jest dodatni, co wskazywałoby, że ta funkcja jest rosnąca, to byłoby sprzeczne z tym, co widzimy. Odpowiedzi D analogiczna sytuacja, czyli pokazują funkcję rosnącą, my mamy funkcję malejącą. Czyli już dwie odpowiedzi zostały odrzucone. No i teraz, którą przyjąć z odpowiedzi A i B? Jeżeli jest funkcja określona wzorem ax plus b, to dla argumentu 0, czyli jeżeli w miejsce x wstawimy 0, to miejsce, to wówczas funkcja wygląda tak. Y równa się a razy 0 i dodać b, czyli y równa się b. Czyli ten współczynnik jest dokładnie miejscem przecięcia z osią y dla argumentu 0. W naszym przypadku miejsce przecięcia z osią y wynosi minus 3 drugie, czyli to jest właśnie dla nas minus 3 drugie. Czyli w tych dwóch odpowiedziach, które nam pozostały, Tu jest minus 3 drugie, tu jest 3 drugie, zatem to odpada i odpowiedź A spełnia oba warunki. Po pierwsze, patrząc się na wykres, jest malejąca i przecina oś y w punkcie minus 3 drugie i to jest właściwa odpowiedź.